Co to, to Ameryka?
I jeszcze wyciągają piłę.
Piłę wyciągają, coś będą ciąć. Tylko co?
Albo kogo? Nie ma tej drugiej. O, jest.
Co jest?
Druga.
Drzewa będą ciąć.
Boże.
Na pewno.
Pewnie tą długą drabinę wyciągną tam. Wiesz, jaka to długo mają? trzydzieści metrów ponad.
Tak?
No, to jest ten samochód, jak ten Kowalski opowiadał. To masakra, nie? trzydzieści albo czterdzieści metrów w górę. Więcej jak wieżowiec. Mhm. Jeden taki samochód.
O nie, Barbie!
Co?
Zobacz, jaki błąd popełniłam. Zapomniałam, że się nie bierze jasnego z czarnym.
Przecież nie widać.
No widać strasznie, nie widzisz? Wiesz, jakie to było wcześniej jaśniutkie?
To jeszcze ja teraz takie, no to co ty jesteś nienormalny?
Wygląda, jakby takie było.
Co?
Chyba że to było białe.
Nie no, było takie kremowe.
No to dalej dla mnie jest, a dla ciebie?
No to dalej jest.
Mhm.
Pa, otwiera się.
Kosz. Ale co, ktoś zgłosił, że to drzewa krzywe? Czy jaki to czort?
Ale ile gapiów, nie?
No a ja potrafce, nie?
Mm.
Sami stoicie w oknie i mówisz na
My możemy, bo my tu mieszkamy.
Chodzą.
Strażak sam.
Strażak sam. No.
A psi patrol też przyjechał?
I patrol też jest patrol strażak. Pies. Nie mam z tego strażaka piesa płyn nawet. Mam takie zamknięcie na lizaka, żeby lizak się nie zepsuł.
Dawaj odpalimy na Facebooku live stream, będziemy mieli dużą oglądalność. Akcja na Wita Stwosza w Głogowie. Live.
Pięciu do wycięcia jednej gałęzi. Dwa wozy strażackie. Polska.
Wiesz, ile by to oglądało takich łopów?
Jeśli mieli sto tysięcy lajków.
To dawaj. Umiesz to włączyć?
No daj normalnie relacja na żywo, no co?
Ja nie wiem. Chcesz, żebym był sławny?
Tak. Będzie sławny.
Będą na mnie wchodzić jakieś kobiety i oglądać filmy moje.
Co?
Będą wchodzić kobiety na mój profil i oglądać moje filmy.
Już.
No, myślisz, że sami mężczyźni będą na to patrzeć?
Nie, kobiety nie mogą.
Aha. Dlaczego?
Dlaczego?
Bo ja tak mówię.
No ale czemu? Maja też się pyta czemu. Czemu? Nie?
Obce kobiety są niebezpieczne.
Patrz, jedzie strażak do góry. Powiększymy go?
Oli. Oli. Będziesz jadł tą posypkę? No to czemu nie jesz?
Patrz. Ciekawe, dokąd będzie jechał.
Tam jest chyba kotek. Naprawdę? Naprawdę? Aha, dobra.
I co robię?
Gałązki sobie co?
No co te gałęzie tam komu teraz dzisiaj przeszkadzają?
Nie wiem. Oli, walłeś bąka.
Nie ma.
Nie? Tak? <laughs> Czuć.
Komu te gałęzie tam teraz dzisiaj bez sensu? Boże.
A może to przeszkadza w tym planie budowy tego chodnika.
A może, no. Dobra, Daniel, ja mam wszystko już tylko wstawić.
Mhm.
A ty po zobacz, co to z tym... Oj, Max. To trzeba chyba w piekarniku i długo.
Mhm. A ile tej drabiny zostało jeszcze do wyciągnięcia? Ale dużo, nie?
To na patelni masz robić.
No. Dobrze. O, twój sąsiad jest też. Patrz, stoi pierwszy. Pierwsze skrzypce S P.
Gdzie?
No tu. No łysy.
Ten w niebieskiej kurtce.
No kurwa, jak mieszkam, kurwa, widziałeś takie coś kiedyś. No to ja pierdolę, wąsem zapierdolę. No zapomniałem, że skoliłem.
Poch. I teraz ten Opel dostanie gałęzie. Jakby tam Peugeot stał.
Ja bym poszła przeparkować.
Nie możesz już teraz, jak wyjedziesz z tej, z tej strony.
Tutaj na tą stronę bym przeparkowała. Tam gdzie on jest.
Ja bym wziął tą łychę, odpalił i pach.
No objazd mają, widzisz?
Paweł. Patrz, jaki fajny czerwony G T I, jakie ma zaciski.
Mhm.
Golf. Zarąbisty.
A, bo zobacz, to drzewo stoi na chodniku, na tym. Co oni mają robić, widzisz? To wszystkie drzewa, kurwa, wytną?
Oni... No nie, tam nie wycięli.
Nie wiem, cholera tu chodzi.
A mają pozwolenie na wycięcie?
Jest tutaj.
Idź tam z mecenasem.
Z kaszywiakiem?
Mhm, z kwitami. Pokaż im te kwity. Oli, znowu walłeś. Zepsuł ci się żołądek? Kiśniesz, jak kapusta kiszona. Ale mamy film, co? Wrzucimy go na YouTube'a?
No.
Będziesz oglądał potem? To nagrywa jak prawdziwy kamerzysta. Zaznaczymy, żeby tu ostrość była na nich, nie?
Jak youtuber.
Adaś!
Wołasz mnie?
No.
Zmniejszymy trochę.
Co?
Znajdź tam warszywnego takiego groszka.
Musimy sobie zobaczyć te samochody, jak wyglądają z bliska, nie?
No, ten, czer- ten czerwony, czarny jest najlepszy chyba. Co nie? Czerwono-czarny, o ten.
No to Audi jest.
Bardzo fajne.
Takie sportowe trochę, nie?
Też, no, bardzo ładne za to. Takie szybkie.
A drugi?
A drugi tam stoi, strażak sam.
Strażak.
I co, oni coś tam ten?
Przyjechała druga.
Czemu to się nie wykręca? O. cztery, dwa, jeden, dwa, trzy. Numer strażaka.
Może tak z oddali zobaczymy, będzie dwóch widać. Nie, nie widać. No, czyli te suche drzewo wycinają, tak? Ale masz atrakcję, nie?
Mhm.
Jeszcze nie widziałeś chyba akcji strażackiej, nie?
Mhm.
To masz okazję pierwszy raz zobaczyć. Pach, jak spadło, nie? To tak w głowę kogoś rąbło. Patrz, już nie ma prawie pół drzewa. A tych pił w ogóle nie słychać, nie?
No.
Śmieją się od nas. Że nagrywamy film, a sami stoją i się patrzą jak głupki, nie?
No.
Patrz, nam duży kawał, pa. Jak lecą trociny, nie? Pa. Jak śnieg drewniany. Pa, pa.
No.
Pyk. A to do kominka można by spalić to drewno. Ciekawe, jak ktoś zabierze, nie?
Ja bym wziąłem tę drewienko, bo sobie odpaliłem ognisko.
Dawaj, zrobimy sobie ognisko i kiełbaski. Akurat są stro... Ja cię sole. Limo ci wyszło. O ja. Fioletowe oko masz. Musisz przyłożyć loda. Cokolwiek zimnego.
Kostka lodu.
Naprawdę masz limo, nie? Tylko sobie przyłóż, zamknij oko i przyłóż. Trzymaj sobie na tym tam, gdzie cię boli. Nie, bo to nic ci nie będzie, tylko mniejszy siniak się zrobi. Yeah.
Hmm.
Dobra.
To dawać ile?
No i... Co? No, już fioletowego nie ma, ale, ale trzymaj, bo ci spuchło, wiesz? Później nasmarujemy taką maścią i zniknie. Zaraz będzie, że ktoś cię zbił.
Tata, a wiesz, że ty nam wtedy dałeś taki um, długopis, który tnie?
Ty nie?
No.
Co ty nie?
No. No karton, bo tnią. Tak wbijasz dziurkę i tak mocno.
Taki ostry?
No. Taka kropka to była.
Długopis?
No.
To jeszcze takiego.
To chyba był nóż. Jakich z nich głupki. Śmieją się z nas, jak sami to oglądają, a my to nagrywamy.
No. I później ich wrzucimy w internet.
No.
<laughs> I się będziemy z nich śmiać.
No. Oh my god.
Ile im tych drzew będą cięć?
Aż beknąłem. <laughs>
Mm-hmm. Co to było?
Szukajmy. <laughs>
Co to było?
Tata, wiesz, że ja lubię jeść kostki lodu?
Mhm.
Pić?
Mhm.
Bo jest bardzo dobre to.
No bo to jest słod.
Bo ja lubię takie. I zawsze to tak biorę do buzi i to tak gryzę.
Mm, to jest takie, takie to jest fajne.
Kostki lodu się z tego robią.
Mhm. Robimy? Raz, dwa, trzy.
Oh no.
Tata, już?
Co?
Oko?
Nie no, trzymaj jeszcze troszkę, ale już ci weszło. Ale się rypłeś, nie? A jak to się stało w ogóle? Ona cię... W, w, nabiłeś się na nią, czy jak?
Robiłam. Widziałem tylko.
O. To nie są serca.
Są normalne kostki lodu.
Ale serca też miałem. O!
Gotowe chyba. Ja tak myślę. Fuj!
To ty.
Nie! Tata, gotowe już?
Ciotka nas zabije.
No. A ty gotowe?
No jeden tak. Jeszcze dwa.
Jeszcze pięć minut?
Co, oko? No możesz puścić.
To będę sobie jadł. Mm.
Macie w domu coś takie?
Ale to dobra ta kostka lodu. Pyszna. Tam jest lód.
Hmm?
To jest lód, który się zamienia w wodę.
Wszystko mokre.
Słuchaj, co to? Woda? Zostaw te jajka. Ci zaraz poleję wodą.
Co?
Po goleniu. Nie zapiecze tak mocno.
O.
Już przykleja. No co sobie? Weź to.
Co to?
No cytrynka tylko zamarznięta. Do lizania taka jest cytrynowa. O! To lód. O smaku cytryny.
Chociaż spróbuję.
No przecież to normalnie jest lód. Czekaj. Dobra? Kwaśne?
Fu.
<laughs> No to jest to. To o. Patrz. Tak mocno? Powiedz Maja, że masz loda.
Maja, masz loda!
Ło! Jakieś mocniejsze, nie?
Mhm.
No niedobre aż. Ble. O ja.
Zabieramy stąd.
O ja. Wow.
Ja dzisiaj chyba będę musiał dwa razy umyć zęby.
Dalej to robią?
Dalej. Kolejny bierze piłę.
Jeden się już zmęczył. Mmm, jest
To jest dla mnie najlepsza.
Chcesz?
Mm-mm.
Spróbuj.
Nie.
Ale tylko spróbuj. Na kawałek, zobaczysz, to nie są buraki.
Nie.
To wygląda jak buraki, a to nie są buraki, to jest chrzan. Hej, tak nie robimy. Masz. Idę jakieś sąsiadki po wiertarkę albo sąsiada. Zrobisz mi dziurę w kokosie. Umyj sobie ręce daleko, będziesz miał klejący. A Maja chciała gruszkę, nie?
No. Ale nie.
Obrać jej? One sobie Lego składają, nie? A to ja miałem robić.
No.
Ja lubię, a ty? Teraz słychać piłę, nie?
Dzisiaj będę patyk w szkole, nie zapomnę.
Tata, a wiesz, że w Robloxie teraz są prawie wszystkie dostępne buźki? Nawet jak sobie um, chcesz sobie zmienić już na wszystkie gry skina, to, to tam masz wszystkie wtedy też za darmo?
Ja się nie znam na tym.
Bo nawet bo tam masz tutaj nawet tutaj takiego swojego przyjaciela tutaj na ramieniu. Możesz mieć nawet dwa. Ja miałem Rainbow Friendsa i normalnego gościa, czyli Nubka. Ale nie normalnego Nubka. Tylko takiego z Robloxa, bo, bo tak ym, ten Bartek wygląda.
Mhm. Patrz.
Mm.
Takiego jest
Co to jest to? Tort urodzinowy? Tata?
Mhm.
Dla mnie?
Mhm.
Ja go nie będę jadł.
Ktoś do ciebie przyszedł.
Maja! Jem kostki lodu. Bo jem. Ja zawsze jem kostki lodu. Bo ja lubię kostki lodu, bo kostki lodu są mniam. Patrz na to, jak ja lubię kostki lodu.
No.
Tyle tylko mi zostało na tej. A jeszcze mi tyle zostało na tej. Łączkę. Ona się zaraz rozpuści. Trzeba robić tą dziurkę.
Co Maksiu? No. Głodny jesteś? Dać miamku? Chcesz jeść? Jeść?
Max ma tam jedzenie przecież.
No i chcę kromeczkę. Ja zawsze dostaję kromeczkę. Dla mnie. Z czym byś sobie zjadł, Max? Bo ja też bym sobie zjadł sobie.
Chyba z jego przekąską.
Ja sobie zjem z jajeczkiem. A Maksiu sobie zje z... Z czym byś sobie zjadł, Max? Max, Max, Max.
Chyba z łosiem.
Z pasztecikiem byś chciał? To. Z pasztecikiem ci zrobię twoim ulubionym.
A ja nie lubię pasztetu, to był mój ulubiony, jak byłem mały.
On,
A ja nie lubię już pasztetu.
on, on uwielbia. Mm. Naleśnika może byś chciał.
Pamiętasz tego, ten pasztet ciągle jadłem?
Mhm.
Co dzień chciałem z pasztetem kanapki?
Mhm. To Adam ma dwanaście lat i jeszcze je ciągle codziennie z pasztetem. Wiesz?
Nie wiem.
Tak jak ty.
O nie.
Zobacz, on już wie, zobacz. Ona cieszy, tak? Dla ciebie?
My tak mamy mało szarek?
Tata, a wiesz, że Maj się cała hulajnoga zepsuła, bo już nie może jechać? Bo jej jedno, bo jej jeden element się zgubił na, na dworze.
Czemu? Jak się zgubił?
A mi się nie zgubił, mój element się zgubił na hulajnodze.
Tak? Mhm.
A, a mi się po prostu tylko skręca tak ciągle. To jest ramienie.
Mm.
Ja je ciągle obracam, bo daję radę. Czyli ja mam lepiej, prawda?
Mhm.
Maja ma gorzej, bo już nie może jechać. A ma dwa. A ja muszę już bardziej, bo mam jeszcze jedną, tylko małą.
Max się już cieszy, zobacz, on już wie, że to dla niego. Dla ciebie? Tak? Niam, niam. Mhm. Zobacz na jego minkę.
Mm.
I dlatego on mnie tak lubi, zobacz. On cały dzień na to czeka. Zawsze rano tak dostaje.
No.
On już wie, jak wyciągnę miskę, to on już będzie wiedział, że to dla niego, patrz. Tylko wezmę miskę, zobacz. Pana. O, patrz, on już wie.
<laughs>
Od razu jak ruszył, nie? Mmm. Wszystko zjesz, okruszki nawet, nie? I pójdzie spać. Naje się i będzie spać. Jest? Tak? I teraz.
Aha! On chyba nie to je.
Max!
Masz tam pasztet.
No zostaw to!
Tatuś, patrz, ile mi tylko zostało kostki lodu.
Hmm?
O, ale malutko.
Zaraz mu tą wodą zrobię. A go zaboli. Tu chce jeść, a go jajka bolą.
A ja już zjadłem kostkę lodu.
Co ty mówisz? A co tam straż robi?
My już nie nagrywamy.
A już skończyli?
Boli.
Nie wiem, nagrywamy.